Jeśli chcesz odkryć swój talent, potencjał, możliwości, jeśli chcesz i marzysz o tym, by uwielbić Boga tańcem, a przez Twój taniec poprowadzić innych w uwielbieniu, dorosłych, młodzież na festynach parafialnych, spotkaniach duszpasterskich, rekolekcjach, zapraszam Ciebie na warsztaty animatora tańca uwielbienia. Przyjedź, naucz się i zacznij działać, by Twoja parafia, Twoja wspólnota, Twoje miejsce pracy, jakim jest katecheza, ożyły w uwielbieniu dla Boga. Zapraszam z całego serca. Więcej informacji na stronie.